Jakby to był nadgarstrowy palec, tak?
Dekarz to zawód wymagający. Kiedy jest pasją, czyni cię artystą. Nie ma dachu, nie ma domu. Jest dom, musi być dobry dach. Dekarz zawsze w cenie i niezbędny. Możesz być branżystą pierwszego stopnia lub technikiem dekarstwa. Gdy zechcesz, będziesz miał otwartą drogę na uczelnie wyższe i niszową specjalizację. Kiedy masz fach w ręku, nie zginiesz. Zespół Szkół Budowlanych to świetny wybór. Uczniowie tej szkoły ocierają się o tytuł Mistrzów Polski. Absolwenci nimi są i wielokrotnie uczestniczyli w Mistrzostwach Świata Młodych Dekarzy. Ostatnio byliśmy z uczniami w Rydze, na Łotwie. Dzień Dekarza to 25 lipiec, a 1 wrzesień może być Twoim dobrym wyborem. Zawód przyszłości dekarz.